Cuda są dla wiary ocalonych i świadków cudowności. Cuda są również z miłości Bożej dla miłości człowieczej, aby cudownie obdarowany kochał więcej i wyłącznie. Celem powrotu do zdrowia nie jest zdrowie. Wszystko ma inny cel niż przeznaczenie doczesne. Przeznaczenie doczesne jest cząstkowe, jest środkiem do celu najwyższego. Jest nim świętość. Dlatego człowiek jest zobowiązany do tego, by spoglądając wiarą na wydarzenia swojego życia, ufnie, wdzięcznie akceptował to, co jest mu dane doświadczyć. Bo można się poczuć przegranym przed ludźmi wobec ludzi. Tu na ziemi obowiązuje duch rywalizacji i przebieglejsi, silniejsi, potężniejsi wybierają sobie cząstki korzystniejsze. A ci, którzy nie dostali prawie nic, takie samo mają znaczenie. I trzeba widzieć w tym wszystkim, że to nie jest tak. Jest druga strona życia, tak z punktu widzenia zbawienia. Bogaci, zachłanni i możni może się zbawią, ale większymi w Królestwie Niebieskim będą ci dziś ubodzy, a cierpliwi, cierpiący, a nie przeklinający. Dlatego marny los na ziemi nie jest egzekucją ani skazą czy zemstą. Jest próbą i zaproszeniem do wydrwania. Po co cierpieć? Po to samo, po co Jezus cierpiał. Jezus cierpiał dla zbawienia naszego, a zbawienie ludzkie przecież nie jest zbawienne. Zbawienie ludzkie jest zbawieniem upraszającym, jest ekspiacją za grzechy, jest też skutkiem grzechów. I wtedy, gdy jest przyjęte jak dla Boga, z wielką ufnością i akceptacją, nie jest cierpieniem zmarnowanym, ono przyniesie owoc. Można bowiem cierpienie zmarnować w buncie, przekleństwie i nieakceptacji.
Od czasu śmierci Jezusa cierpienie otrzymało też sens. To jak się modlisz, tak cierpisz. Modlitwą i cierpieniem możesz wypraszać łaski dla siebie i innych. Na modlitwę trzeba się zdecydować, a cierpienia ci nie braknie, samo przyjdzie. Nie rozdrwoń w smutku i rezygnacji tego, co jest tajemnym darem Bożym. Cierpienie jest tajemnym darem Bożym. I bo to Ciebie Pan Bóg obdarowuje, byś był bardziej Boży, ludzki, ofiarny, mądry, mężny, piękny. Po to byś pokonywał opory własne, przekraczał granice, zdawał się na Boga i przyjmował to, co jest Tobie dawane. Niech Ci na tym zależy. Proś Pana Boga o to, by Twoje życie było zawsze życiem świadomego wyboru, świadomego współbrzmienia i współdziałania z Panem Bogiem, bo jeśli tego nie będzie, to można się zawieść na sobie. Tylko w przyłączeniu się do silniejszego, czyli Pana Boga, osiągniesz cel. W samotności bez Boga możesz się wyczerpać, rozgoryczyć i zatracić. By tak nie było, proś Boga o cierpliwość, abyś cierpliwie czekał na ratunek od Boga.